Jest poniedziałek, piętnastego stycznia. Agnieszka Gierz, dobry wieczór. Zaczynamy nowy tydzień z wiadomościami z Kalisza. Co dziś w programie? Program naprawczy Okrąglaka, będą zwolnienia personelu. Hałdy śmieci na budowie drogi. Miasto żąda odszkodowania od projektanta. Napastnik w Kaliskiej Galerii Handlowej groził kobiecie nożem. Zderzenie B M W i ciężarówki na ulicy Piłsudskiego. Zawinił młody kierowca. Czteroletnia Ksenia i sześćdziesięcioośmioletni przedsiębiorca z gminy Brzeziny ofiarami wypadku na S pięć. Sprawca jechał pod prąd. Firma z Kalisza wśród stu największych firm budowlanych w Polsce. Nowy rok, nowa ja. Akwapark Kalisz zaprasza do wspólnych treningów. A oto szczegóły. Kaliski Szpital przyjął program naprawczy, a samorząd województwa wielkopolskiego, który jest organem nadzorczym Okrąglaka, go zatwierdził. W programie opisany jest sposób na zwiększenie przychodów placówki i procedura zmniejszenia kosztów, w tym redukcja etatów.
Kaliski Okrąglak rok obrotowy dwa tysiące dwudziesty drugi zamknął ze stratą ponad miliona czterystu tysięcy złotych. Na tę stratę wpłynęły między innymi wzrost kosztów funkcjonowania, opłat za gaz, prąd czy wodę. W programie naprawczym dyrekcja szpitala planuje między innymi budowę instalacji fotowoltaicznej, która w części zmniejszy koszty utrzymania. Planowana jest też redukcja zatrudnienia. Planowana jest redukcja etatów sekretarek medycznych, pielęgniarek, położnych oraz pracowników administracyjnych, częściowo w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim i kolejne w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. W związku z małą ilością porodów, które odbywają się w kaliskim szpitalu oraz wykorzystaniem w tym okresie łóżek w dwudziestu siedmiu procentach planowane jest zmniejszenie liczby łóżek w części położniczej oddziału, to jest z obecnie funkcjonujących trzydziestu do piętnastu. Następstwem wyżej wymienionych działań będzie zmniejszenie zatrudnienia w grupie zawodowej położnych o jedenaście etatów, co pozwoli zaoszczędzić w dwa tysiące dwudziestym trzecim kwotę trzydziestu czterech tysięcy, w dwudziestym czwartym kwotę ponad miliona złotych, informuje szpital. Wojewódzki Szpital Zespolony przy Poznańskiej chce też zwiększyć dochody własne, między innymi świadcząc więcej usług w poradni kardiologicznej i ginekologiczno-położniczej.
A szczegółowo o tej sprawie piszemy na portalu Fakty Kaliskie Info. Zainteresowanych odsyłamy pod ten adres. Prokuratura przyjrzy się sprawie hałdy śmieci, które odkryto podczas budowy nowej drogi połączenia ulicy Księżnej Jolanty z ulicą Budowlanych. To efekt nagłośnienia tego tematu przez radnych Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. Miasto wyjaśnia, że o nielegalnym wysypisku przed rozpoczęciem budowy nic nie wiedziało i do odpowiedzialności zamierza pociągnąć projektanta inwestycji. Na kaliskim osiedlu Rypinek od kilku miesięcy trwa budowa zupełnie nowej drogi. Chodzi o połączenie ulicy Księżnej Jolanty z ulicą Budowlanych. Ta ważna inwestycja ułatwi przejazd między ulicą Częstochowską a Polną. Poprawi też komunikację z giełdą kaliską. Droga wiedzie działkami, które do tej pory były porośniętymi krzakami, nieużytkami. Po uprzątnięciu działek pod tę inwestycję w zagłębieniu terenu odkryto coś, co leżało tam prawdopodobnie od co najmniej pięćdziesięciu lat, aż dwa tysiące ton śmieci, głównie ubrań i folii. Sprawa zelektryzowała radnych Polski dwa tysiące pięćdziesiąt.
Żadna informacja do społeczeństwa, do radnych. I to nas martwi. Dlaczego tak jest? O co tu, tu, tu chodzi?
Radny wystosował interpelację do prezydenta w tej sprawie. W odpowiedzi można przeczytać, że odpady komunalne zostały tam złożone najprawdopodobniej przed tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym rokiem. Tony śmieci wrzucono do naturalnego zagłębienia w ziemi. Teren przez lata zarósł roślinnością i odkryto go dopiero teraz, przy okazji nowej miejskiej inwestycji. Dla starszych kaliszan to żadna tajemnica, że tereny te służyły kilkadziesiąt lat temu za wysypiska śmieci. Nie było jeszcze wtedy takiej gospodarki odpadami jak teraz.
Że ludzie pamiętają, że tak tam to było, więc jest jakieś niedopatrzenie na pewno, że zaprojektowano drogę, nie sprawdziwszy tego wcześniej. Tak.
Miasto zamierza wyciągnąć konsekwencje wobec firmy projektowej z Ostrowa Wielkopolskiego, która wykonując dokumentację techniczną nie stwierdziła zalegania śmieci.
No dzisiaj możemy jednoznacznie stwierdzić, że te badania nie, nie zostały przeprowadzone w sposób, które powinny być przeprowadzone.
Śmieci wywieziono i zutylizowano, by nie paraliżować inwestycji. Koszty wyniosły prawie milion siedemset tysięcy złotych. Pokryło je miasto, a teraz zamierza odzyskać te pieniądze od projektanta drogi. Firma jest ubezpieczona na wypadek takich sytuacji.
W związku z powyższym, z, nie, z niedopełnieniem tych obowiązków przez projektanta, yy, w ubiegłym tygodniu skierowane zostało pismo do projektanta, gdzie, go info, gdzie informujemy, że jako miasto Kalisz będziemy dochodzić odszkodowania z tytułu poniesionych kosztów związanych no, między innymi z utylizacją, z wywozem, z, wydo- z wydobyciem tych śmieci.
Radni jednak mają sporo wątpliwości w tej sprawie.
Bo przede wszystkim czyją własnością były działki, zanim zostały wywłaszczone na potrzeby tej inwestycji. I drugą ważną kwestią, myślę, że z punktu widzenia nas wszystkich jest to, czy budowa drogi na takim terenie, gdzie Było usytuowane wysypisko śmieci, jest kwestią bezpieczną.
Wiceprzewodniczący Rady Miasta Eskandar Wich wskazuje, że już w kwietniu miasto zabezpieczyło na ten cel środki. Sprawą zajęła się prokuratura rejonowa w Kaliszu. Roboty są kontynuowane. Jak mówi nam Krzysztof Gałka, śmieci nie znajdowały się na całej szerokości wyznaczonego korytarza drogi. Po ich wydobyciu nie ma zagrożenia, by miała na tym ucierpieć jej nośność. Miasto na te inwestycje otrzymało dziewiętnaście milionów złotych wsparcia z Funduszu Polski Ład. Całkowity koszt to blisko dwadzieścia jeden milionów złotych. Termin oddania drogi do użytku na ten moment nie jest zagrożony. Wyznaczony jest na sierpień tego roku. Niecodzienna interwencja w jednej z kaliskiej galerii handlowej. Do kobiety robiącej zakupy podszedł nieznany mężczyzna i zaczął grozić jej nożem. Na miejscu natychmiast pojawiła się policja. Okazało się, że to obcokrajowiec.
Do zdarzenia doszło kilka dni temu w godzinach wieczornych na terenie jednej z kaliskich galerii handlowych. Do pracownika ochrony zgłosiła się kobieta z informacją, że nieznany sprawca groził jej nożem. O sytuacji natychmiast została powiadomiona również policja.
Dzięki wcześniej podanemu rysopisowi sprawcy już w trakcie dojazdu na interwencję funkcjonariusze rozpoznali napastnika. Okazało się, że to pięćdziesięcioletni obywatel Czech. Mężczyzna został zatrzymany. W chwili zatrzymania miał przy sobie nóż, którym wcześniej groził kobiecie. Na podstawie zebranego materiału dowodowego prokurator z prokuratury rejonowej w Kaliszu przedstawił pięćdziesięciolatkowi zarzut kierowania gróźb karalnych.
Za to przestępstwo grozi kara nawet do trzech lat pozbawienia wolności. Decyzją sądu mężczyzna został aresztowany na okres trzech miesięcy.
Wyglądało groźnie i mogło skończyć się tragicznie. Zbyt szybka jazda młodego kierowcy B M W doprowadziła do zderzenia z ciężarówką na ulicy Piłsudskiego w Kaliszu. Na szczęście ucierpiały tylko pojazdy. Do zdarzenia doszło w sobotę około piętnastej na ulicy Piłsudskiego. Na łuku drogi zderzyły się B M W i ciężarowy Mercedes. Jak ustalili policjanci, kierujący B M W nie dostosował prędkości do warunków panujących na drodze, stracił panowanie nad pojazdem i uderzył w ciężarówkę jadącą z przeciwnego kierunku. Nikomu na szczęście nic się nie stało, obaj kierowcy byli trzeźwi. Zdarzenie zakwalifikowano jako kolizję. B M W kierował dwudziestodwuletni mężczyzna. Został ukarany mandatem w wysokości tysiąca dwudziestu złotych. Na czas działań służb droga była zablokowana. Wypadek w kraju z udziałem mieszkańców naszego powiatu. sześćdziesięciodziewięcioletni kierowca przez dwadzieścia kilometrów jechał ekspresówką pod prąd. Uderzył w busa, w którym jechała między innymi czteroletnia Ksenia i sześćdziesięcioośmioletni przedsiębiorca z Brzezin.
Do zdarzenia doszło w sobotę trzynastego stycznia na trasie S pięć pod Bydgoszczą. Zderzyły się tam dwa pojazdy, osobowy Opel i bus marki Mercedes. Wypadek spowodował jadący Oplem pod prąd sześćdziesięciodziewięciolatek. Mężczyzna zderzył się czołowo z Mercedesem, którym podróżowało pięć osób, przekazała policja z Bydgoszczy. Uderzenie było tak silne, że kierowca Opla zginął na miejscu, natomiast busem podróżowały między innymi mieszkańcy powiatu kaliskiego, w tym czteroletnia Ksenia z gminy Brzeziny. Dziewczynka wracała z rehabilitacji. Czterech pasażerów kierowca Mercedesa zostało rannych, w tym trzy osoby poważnie. Niestety na tym tragiczny bilans się nie zakończył. W szpitalu zmarła czteroletnia dziewczynka, pasażerka busa. Kilka godzin później zmarł również sześćdziesięcioośmioletni kierujący busem. Mężczyzna był mieszkańcem Brzezin. To przedsiębiorca, który pomagał mamie Ksenii. Policja ustala, co dokładnie się wydarzyło, ale wygląda na to, że sześćdziesięciodziewięciolatek, sprawca zdarzenia, jechał pod prąd aż dwadzieścia kilometrów. Niestety to nie pierwszy wypadek, w którym brała udział czterolatka. W sierpniu ubiegłego roku pod Bełchatowem zginął jej dziadek i ciocia. Dziewczynka trafiła wtedy do szpitala i była w śpiączce. Przez ostatnie tygodnie trwała zbiórka na rehabilitację, z której właśnie w weekend wracała do domu. Dziecko było z niepełnosprawnością, między innymi miała sparaliżowane nogi i problemy z oddychaniem.
To niewątpliwie sukces tej firmy, bo konkurencja jest duża, a rynek trudny. Redakcja branżowego pisma Builder opublikowała ranking stu największych polskich firm budowlanych, a trzydziestą pozycję w tym zestawieniu zajęła kaliska grupa Antczak.
Miesięcznik Builder ocenia i segreguje najważniejsze wskaźniki dotyczące kondycji finansowej firm z branży budowlanych działających w Polsce. Pod lupę wziął pozycję kapitałową stu największych deweloperów, producentów materiałów budowlanych i generalnych wykonawców. W podziale na województwa na listę stu największych firm dostało się tylko trzynaście przedsiębiorstw z Wielkopolski. W rankingu pozycję numer jeden zajmuje Budimex, który odnotował za ostatni rok przychód w kwocie ośmiu miliardów sześciuset milionów złotych. Tuż za nim jest Strabag. Na pozycji numer trzydzieści z przychodem prawie ośmiuset milionów złotych jest grupa Antczak. Kaliska firma poprawiła swój wynik sprzed roku, wówczas zajmowała trzydzieste siódme miejsce. Czołówkę rankingu zdominowały duże międzynarodowe grupy kapitałowe, często działające w oparciu o międzynarodowy kapitał i know-how. Tym większym wyróżnieniem jest dla nas fakt, że w gronie trzydziestu największych generalnych wykonawców grupa Antczak reprezentuje segment rodzinnych firm budowlanych. Dzięki unikatowym kompetencjom, ponad czterdziestoletniemu doświadczeniu oraz wartościom, jakim niezmiennie kierujemy się w biznesie, z sukcesem realizujemy złożone i zaawansowane technologiczne projekty, komentuje grupa Antczak. Firma z Kalisza w ubiegłym roku oddała do użytku niemal osiemset mieszkań, w tym ponad trzysta apartamentów klasy premium. Antczak buduje nie tylko w Kaliszu, ale i w Łodzi, w Warszawie, ale też w Berlinie. Swoją inwestycją, projektem Q pięć, zadebiutował na niemieckim rynku deweloperskim, a w kolejnych latach chce tam wzmacniać swoją obecność.
Lepiej zadbać o swoją kondycję fizyczną to jedno z najpowszechniejszych noworocznych postanowień. Z wyciągniętą ręką, zawsze chętną do pomocy w zrealizowaniu tego typu celów, przychodzi Akwapark Kalisz.
Dobrze, góra, góra, góra. Lufcik i spokojnie przysiadek, tak?
Pilates, rozciąganie, tabaty, atak na celulit czy ćwiczenia slim figura. W zależności od tego, jaki mamy cel i poziom zaawansowania, w klubie fitness kaliskiego Aquaparku znajdziemy zawsze coś dla siebie. Z nowym rokiem są również nowe osoby. Widzi Pani co roku natłok nowych ludzi na początku stycznia?
E, zgadza się, tak. Jak najbardziej. I jest to na basenie, e, widać to e, na siłowni również, ale chyba bardziej popołudniami. No ale najbardziej widać to po parkingu, nie? Jak jest po prostu oblegany <laughs> i nie ma, nie można zaparkować.
No ale chyba Pani się cieszy z tego, że nowe koleżanki co roku próbują swoich sił tutaj.
E, Zgadza się, no, nowi ludzie, mm, no fajnie się ćwiczy tak grupowo, prawda? To jest zawsze taka mobilizacja. E, No i widać ten pocen- potencjał zdecydowanie, nie? W, w osobach, że chcą coś zrobić e, dla siebie.
To znaczy nowa na pewno nie jestem, bo na zajęcia chodzę już od dawna i to właściwie tak naprawdę yy, od wielu lat. Czy jestem zadowolona? Bardzo, jak najbardziej. Ania prowadzi bardzo zajęcia z zaangażowaniem wielkim. No i jesteśmy zadowolone. Myślę, że cała grupa mogła powiedzieć dokładnie to samo.
Nie, to już jest postanowienie wieloletnie, żeby regularnie starać się dbać o zdrowie i kondycję. To jest taka zasada, myślę, która powinna każdemu przyświecać w pewnym wieku.
Aquapark nie zapomina również o seniorach. Dostępne są między innymi specjalistyczne zajęcia na siłowni z dodatkami stretchingu czy aqua aerobik w bardzo dostępnej cenie. O słuszności zajęć oraz jak wytrwać w postanowieniach niech wypowiedzą się sami seniorzy.
Jestem seniorką, od lat chodzę na ćwiczenia różne. Ćwiczę jogę, pływanie, aerobik, nordic walking. No i lubię, i narty, o.
A, a to w jaki sposób by Pani właśnie zachęciła takie osoby, które zaczynają od stycznia i żeby wytrwały w tym postanowieniu?
Wie pan, jak się zacznie mając sześćdziesiąt lat, to chyba nie ma siły, żeby <laughs> wytrzymać. Ale jak się ma dwadzieścia trzydzieści, to wtedy to jest sama przyjemność i nie można tego nie robić. Organizm się domaga.
Czy...
To gdzieś tak od, od dosyć dawna, prawda? Jak nie, jak nie basen, to aerobik.
Tak, jesteśmy bardzo zadowolone, ponieważ no, możemy tutaj realizować się i towarzysko, ale również przede wszystkim dbać o kondycję.
Zdrówka.
A co by Pani powiedziały, aby wytrwać w tych postanowieniach noworocznych, jeśli ktoś takowe ma?
Przychodzić, przychodzić, wychodzić zadowolonym i koniec, prawda? I mieć taki mm, piękny przerywnik w ciągu dnia od gotowania, sprzątania, prania i
A z kaliską kartą mieszkańca lub z kartą dużej rodziny przysługuje rabat piętnaście procent przy zakupie biletów indywidualnych, normalnych lub ulgowych.
A jeśli z różnych względów wolicie ćwiczyć w domu, to już za chwilę na naszej antenie zajęcia fitness. Możemy zdradzić Wam, że niebawem pojawią się nowe programy ćwiczeń, bo o to nas od dawna prosicie. I na koniec spójrzmy jeszcze na prognozę pogody dla Kalisza i okolic.
Dzisiaj wieczorem termometry pokażą jeden stopień Celsjusza. Synoptycy zapowiadają przelotne opady śniegu, wiatr okaże się silny. W porywach może wiać z prędkością do siedemdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę. W nocy temperatura spadnie do minus pięciu stopni Celsjusza. Na niebie pojawi się mnóstwo chmur, wiatr trochę osłabnie. We wtorek słupki rtęci wskażą minus trzy kreski poniżej zera. Meteorolodzy zapowiadają minimalne opady śniegu. Wiatr bardzo osłabnie w porównaniu z poniedziałkiem, bo w porywach będzie wiać z prędkością do czterdziestu kilometrów na godzinę. W nocy temperatura spadnie do minus pięciu. Przez całą noc niebo będzie zachmurzone, wiatr osłabnie. W środę o poranku temperatura wyniesie minus sześć stopni Celsjusza. Na niebie pojawi się mnóstwo chmur, ale nie tych deszczowych. Wiatr w porywach będzie osiągać do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Za dnia termometry pokażą jeden stopień na plusie. Niebo pozostanie zachmurzone, wiatr umiarkowanie silny.
I kończymy nasze poniedziałkowe spotkanie. Dziękuję Państwu za uwagę. Kolejna porcja informacji z Kalisza i okolic w środę. Zapraszam. Do zobaczenia.